W ostatnich odcinkach z Granny Chapter 2 uciekłem każdym endingiem, więc teraz będę próbował uciec na trybie Extreme. Czy się uda? Zapraszam do oglądania. Siemano, widzowie, kolejny odcinek z Granny Chapter 2 i się zagramy na trybie ekstremalnym. Więc będzie to pierwszy odcinek z trybu ekstremalnego z Granny Chapter 2 na tym kanale. Więc lecimy z tym, najcięższy tryb Extreme. Lecimy. Lecimy z tym, jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, ponieważ będzie to bardzo mocny odcinek. Tryb ekstremalny. Nie wiem, jaki będzie, nie wiem, jaki ending zrobimy, ponieważ nie wiem, jak się przedmioty wylosują. Właśnie, jeszcze na tym trybie Extreme jest dodatkowa kłódka, która jest special key. Zobaczymy na dole, czy nie ma, czy tam często jest ten klucz. Jest dzień pierwszy, lecimy. Let's go, na dół. Nie, to jest tape, okej. Czyli tutaj nie mamy naszego klucza. Let's go. A tu jest klucz. Okej, jest dziadek. Oj, teraz uwaga. Dobra. Let's go. Mamy już jedną rzecz. To się zrzucimy. Paralizator. Się schowamy tutaj. Dobra, mamy już paralizator, jest bardzo dobrze. Jest dobra, więc okej, mamy tam mięso. Fajnie, fajnie. Jest babcia. Pyk, strzelamy do niej. Jest dziadek. Dobra, jest dziadek. Daj mi klucz. Pyk. Granny. Sarwan. O, mamy crowbar. Mamy już pierwszą rzecz, więc dobrze. Więc na razie idziemy w kierunku endingu drzwiami. Mamy już łom. Oj, oj, oj. Przestraszyłem się babci, kurde. Dobra. Będę się już pewnie zrespił. Strzelamy. Pyk. Czekam na dziadka. Gdzie może być dziadek? O, już dziadek biegnie. Dobra. Idealnie będzie. Pyk, pyk. Let's go. I łom. Tam trochę dalej niech leci. Dobra. Mamy otwarte security. Jest babcia. Pyk, pyk, babcia leży. Gasolinka tam chyba był. Tam się raczej nie przyda na razie. Oj. O. Dobra, zdążyłem.
Pyk, babcia. Daj ci dziadka. Pyk, pyk, pyk. To nie jest źle. Aha, dziadek olał. Spoko. Nieźle, dziadek. Bo poszedł spać. Chłopcemy znowu. Chain cutter by się przydał teraz, żeby to otworzyć i tam na górę pójść. Dobra, jest babcia. O! Ona sobie jest taka sprytna, bo nie idzie tutaj, tylko idzie w drugą stronę. Dobra. No teraz dziadek musi przyjść. No i jest dziadek. Gasoline can. O nie. Oh. Dobra, kurde, tam trochę mi amunicja powiedziała. A nie, w sumie jest blisko. W sumie dziadek się już respi. Dobra. Let's go. Wrench. Pyk. Weapon key. Dobra, dziadek się już respi, babcia też się już respi. Stał. Sobie teraz pójdziemy tutaj. To będzie chain cutter. Nie, ale jest klamka, dobra, jest klamka. Jest dobrze. I sobie to jest, agrujemy. Bo tutaj będzie lepiej. A, to mi się nie przyda. Dobra, jest babcia. Zobaczmy tutaj. Mogę sobie tą klamkę wziąć tutaj bliżej. Oj, dziadek jest blisko. Myślałem, że mnie widzi. Dobra. I teraz i tu jest, zagrujemy. I pójdziemy na to. Słuchaj, mamy już łom, jedną rzecz. Mamy door handle. Mamy już special key. Wrench. A, ale sobie muzyki jest pokaz. To akurat będzie blisko, fajnie. O kurde, myślałem, że ona jeszcze nie chciała wejść pod stół się schować, ona już biegła. O, o. Dzień drugi. Ajajaj. A to nic. Lecimy znowu. Ale się przestraszyłem. Grubo. Dobra. Kolejny dzień. Otwieramy. To pyk. Tu już nic nie ma. Door hand, znaczy door lock by się przydał. Jest dziadek.
Zobaczcie, teraz się schowam, bo ona mi się odwraca. Okej. Dobra. Dziadek się śmieje. Teraz mam nadzieję, że mnie babcia nie złapie. Dobra, bezpiecznie. To zaraz wszystko nas będzie zrzucać. Pyk. Więc sobie pochłasujemy wszystkim. Im się da. O, jest babcia. Może zaraz przyjdzie dziadek. Rzucamy. Słyszę, może. Nie ma nic. Jakiś bucha, jakiś chain cutter tutaj był, tylko nie wiem w którym. Jedną rzecz rzuciliśmy. Weapon key to rzucimy prysznicem, bo tam będzie łatwiej. Łatwiejszy dostęp będzie. Później. Miejsce po waza dziadka. O właśnie, waza dziadka. Tak się nam przyda. Do growania. Mamy tutaj wszystko. Szybko, szybko. Dobra, jesteśmy. Tak, już raz użyję, jak będę chciał wszystko tutaj poużywać. Gdzie może być padloki też by się przydał. Bo znam, że może być u dziecka. Tutaj babcia. I zaraz jak dziecko uśpimy, to będziemy po wazę. Oj. A już nie zdążę. Nie może bym zdążył, ale już nie ma. Są. Oj! Okej, dziadek się zrespił. Chyba spał w sumie. Bo zegar tyka. On spać poszedł. W sumie nie wiem. Teraz nie chcę wyjść. Dobra, mamy to. Dziadek śpi. To wiem. Więc sobie poczekamy chwilę. Ten stary dziad zrespi. A czy jak wstanie? Gdy go uśpimy. No. Kurde, długo śpi. O, nie! On nie spał? To się nie obudzi, tylko ja nie słyszałem, bo... Oj, oj. Kurde, no nie, odbiło się znowu. A! No kurde! Myślałem, że... Poszedł już. Dobra, mamy to. Mamy jeszcze blisko special key, więc całkiem git jest.
Dawaj tutaj dziadka. O, babcia nie zauważyła. Dobra. Dobra, babcia. Pyk. To. Helikopter manual tam się nie przyda. Też. Pyk. Dobra, bezpiecznie. Pójdę sobie po mięso, bo nie chcę, żeby oni się agrowali. Nie chcę do niego strzelać. Czy zagrują na mnie i będzie po mnie. O, dziadziek jest. Sobie babcia teraz. O! Dobra. A w sumie jeszcze mamy tego handwheela, bo może być sobie na górze. Dobra. Let's go. Kurde, jeszcze mi dziadek nogę podłożył. Skóry, skubany. No tak, jest prądem na tyle, że paralizator dalej jest taki. O, zauważyła mnie. Dobra. Trzeba chodź tutaj. Nie ma teraz czasu, zaraz go nakarmię. No kurde. No, dziadek. I pyk. Dziadek, puszczaj. Tu mamy mięso. O, dorlak. Granny sauce. Dobra, a, tam się nie przyda. Znowu sobie jeść! Po prostu zahaczył. No tej helikopterki. On się da wystrzelać na górę. Znowu. Mieliśmy jeszcze łom. Dobra, jak przyjdzie. Dobra. Jest dziadek. Dobra.
Bardzo to się nie przyda dzisiaj. Mamy. Może bym zdążył, jakbym nie brał paralizatora. Paint cutter. Pyk. Dobra. O, pułapka. Dziadek śpi? No nie. Ale to albo ma takie spodnie grube, jakieś, nie wiem, takie. Ma przez 100 lat, że już trzymają wszystko. Albo nie wiem. Czy zachodzę bardzo, bo może wtedy babcia pójdzie tam do niego znowu. Ale przecież jeszcze, o właśnie, przecież tu jeszcze dziadek jest, zapomniałem. Jeszcze na niego jeszcze uważać. Jest babcia? Dobra, bezpiecznie. Dobra. Pyk. Dobra. Pyk. Tutaj można się schować, więc tu jest tutaj bardziej lepiej. Tam coś jeszcze jest w tych szafkach. A ja chyba przyglądałem je, no właśnie, przyglądałem je. O, jest babcia. A co to odblokujemy, pójdziemy na górę. To będzie handwheel. Mam taką nadzieję. I padlocki najlepiej by było. Tylko tam sobie dwie rzeczy chyba brakuje. Ej no. Kurde, tylko dwie rzeczy. Padlocki pewnie jest może w sejfie. Więc można będzie klucz do sejfu, myślę. I oprócz kluczu do sejfu będzie tam ten. Znaczy to. Oj! Co do hałasowania. Pewnie tam będzie w szafce klucz do sejfu, gdzie będzie padlock key. I pewnie tam będzie w sumie handwheel. Tam, gdzie jest ten, za tymi, wiecie. <laughs> Kurde, łańcuchami. Bo handwheel jest inny presecie tej szafce, tam jest jeszcze szafka, tam też może być handwheel, ale on jest w innym presecie tam. Więc tam być nie może. Raczej, może na dwóch presetach jest w tym samym miejscu, nie wiem.
Pyk, paralizator. To jest tylko boat key, no się nie przyda ten boat key. O, tu jest jednak handwheel, dobra. Tylko na innym presecie był chyba na... O. Nie ma ich. Na innej... Tym. Kurde, jak to się nazywało? Na innej, nie, powiem półce po prostu, bo tam był chyba na środku, tu jest na dole, więc spoko. Ja myślałem, że może to być safe key u Nosferatu. I safe key będzie padlock key. Tak obstawiam. I uciekamy stąd. Bo się śmieje. Oczywiście. Mamy to. Jest dziadek! O kurcze. Są we dwoje. Teraz muszę jakoś uciec, tylko mam nadzieję, że nie zawróci. Kurde. Jak nam się shotgun nie przyda na razie. O, daj to, weź to, proszę. No nie złapałem. Kurde, już myślałem. Może dziadek nie przyjdzie. Dobra. O nie. Jednak przyszedł. Uuu. A to olał. Pewnie. Oczywiście, że to olał. Dobra. Bezpiecznie. Tutaj dwie rzeczy. Jest babcia. Pyk. Teraz rzucimy teraz na dół. Może nam się shotgun przydać może. Pyk. Oj. Bezpiecznie, dobra. Bierzemy to. Już w sumie kończymy. Jest, mamy to. Praktycznie uciekamy na extreme. Jest dziadek. Dobra. Mamy to. Znowu agrujemy ich.
Pyk. Dobra. O, tu tak był daleko. Oj, dobra. Mamy to. Może? Oczywiście, dobra. Mamy to. Pyk. I teraz shotgunem. I uciekamy stąd. Oj, baza mi uciekła. Jest babcia. Kurde, ale tutaj dużo hałasów. Jak znowu śpi? Chyba tak. Chodź gdzieś po las, bo też. Granat. Nie wiem, gdzie polaźli. O! Ale aha, babcia ma go nakarmić. Po prostu nie słyszałem, bo teraz hałasowałem. Ale jak wstajemy. A nie, jest dziadek, dobra. Może naokoło. No i pyk! Nie, dziadka nie trafiłem. Dobra. To mi to w sumie do hałasowania. Pyk i let's go. Jest! Uciekliśmy na Extreme Granny Chapter 2, ucieczka drzwiami. Główna ucieczka. Główne drzwi. Udało się. Ending mamy. Extreme. Ending drzwiami. Więc udało się. Mamy pierwszy raz na tym kanale przeszedłem Extreme Granny Chapter 2. The end. Udało się. Więc dobra. To byłoby na tyle z odcinka. Do następnego odcinka. Jelo.